Sumienie z odzysku. Jak zaufać samemu sobie i cieszyć się potencjałem swojego życia. Zapraszamy.
Sumienie z odzysku. Ciągle z nami jest popękane lustro i chyba coraz mniej nam przeszkadza, że ono jest popękane.
No tam jest dużo już posklejonych części, tak posklejanych.
Przez te popękane też możemy wiele zobaczyć, ja myślę. To tak jak poprzednio, Marcinie, mówiłeś o tej szybie, która ma tam zamazania. Czasami jak zbyt blisko patrzymy na te zamazania, to nie widzimy tego, co jest za tą szybą. Człowiek, który patrzy na drzewa, często nie widzi lasu. Spróbujmy spojrzeć dalej.
Jest taki festiwal młodych, jest 1000 osób pod sceną i prelegent przez 1,5 godziny opowiadał o zagrożeniach duchowych. Cały czas. I na końcu już tak widział, że ma minutę.
Umocnił tym.
Nie, bo chciał zareklamować swoją książkę i tak podnosi, mówi, co to jest?
A.
A taki chłopak, zło! Nie? A on mówi, ja wcale nie muszę tutaj być. Ja stałem tak za sceną i tak sobie pomyślałem, że bo podchodzi do mnie chłopak, mówi, kurde, po tych słowie to ja się już boję lodówkę otworzyć, <laughs> że jakiś demon wyskoczy. Ale była taka narracja w kościele. I też dzisiaj będziemy rozmawiali o tym, dlaczego mówimy wyrzuty sumienia, a nie blaski sumienia. Czemu sumienie kojarzymy tylko negatywnie? Dlatego mówiliśmy, że to jest odcinek dla księgowych winien ma. Nie? Mamy skarbczyk, mamy listę grzechów i sobie odhaczamy. Tak, tak, 3 razy, 4 razy. Kurde, tu mi się nie udało, nie? Czemu tak jest? Czemu nigdy nie słyszałem, nigdy w życiu, że sumienie ma blaski i że świeci?
Bo ciągle wracam do tego, że zostało zredukowane sumienie, albo się o nim w ogóle nie mówiło, nie wychowywało. Po Soborze Trydenckim, to już XVI wiek, po Soborze Trydenckim sumienie dla katolika jest potrzebne tylko do spowiedzi. Do niczego innego. I nic więcej nie ma na ten temat.
Nie do postępowania na co dzień, nie do pokazywania.
Nie znajdziesz w żadnym dokumencie do XIX wieku.
Pytanie, czy zawsze musimy się opierać na tym dokumencie, bo czasami nasza intuicja podpowiada nam lepiej, tak?
Ja wiem tylko, że w praktyce tego uczono lub nie uczono. I jak człowiek chodził do kościoła czy na to słyszał lub nie słyszał, nie? Więc
Pewnie Kościołowi w pewnym momencie było to potrzebne, by pewne rzeczy słyszeć, czasem je wykorzystywać do różnych celów, bo wiemy, że Kościół nie zawsze postępował tak, jak zgodnie z dzisiejszymi normami moralnymi, etycznymi byśmy chcieli. Więc te czasy odległe były inne, teraz jest trochę inaczej, ale nadal to, co powiedzieliście, jeszcze jedno słowo mi się łączy z tym sumieniem.
My często mówimy gryzie sumienie, bolesne i raniące.
Ja przez parę, właśnie z pogłębiarką, nie wiem ile to było tych weekendów, robiłem takie warsztaty o sumieniu i pierwsze pytanie, które zadawałem uczestnikom, z czym wam się kojarzy? I co najczęściej padało? Najczęściej wyrzuty sumienia. Potem poznaję, że to jest ludzi doświadczenie na co dzień i o tym też słyszą. A to jest nieprawda, że tylko wyrzuty sumienia, nie? No ale tak jest w rzeczywistości.
Dobra, ale my mówimy tak, że Kościół, narracja i to jest prawda, sam poruszyłem ten temat, ale mam trudne pytanie, a to nie jest tak, że my lubimy być w roli ofiary? Przyjąć taką pozycję biednego misia, właśnie, że dzieje mi się krzywda. Centrum Formacji Duchowej w Krakowie, rekolekcjonista na takiej wielkiej białej przestrzeni, jak tu za nami, widzicie, namalował 5 czerwonych kropek i pyta się, co widzicie? I słuchajcie, kilkaset osób, 5 małych czerwonych kropek. On mówi, no ale tej gigantycznej białej przestrzeni już nikt nie widzi. Mówi, tak działa zło. Dlaczego tak jest? Ale to nie jest tak, że my no, lubimy być taką ofiarą, która właśnie...
Ja nie wiem, czy lubimy, zostajemy w to wepchnięci w pewnym sensie. Tak jak możemy być wepchnięci w poczucie winy, które czasem jest pozytywne, bo rzeczywiście coś zrobiliśmy złego i powinniśmy jakby to naprawić, ale czasami jest tak, że gdzieś tam u podstaw rysu narcystycznego jest taka narracja, kiedy rodzic mówi: masz być najlepszy na świecie. I żebyś na głowie stawał, nigdy taki nie będziesz.
Mhm.
Biedne dziecko.
Jest to tak raniące i ten człowiek całe życie będzie potem starał się innym, ale głównie sobie pokazać, że on jednak będzie lepszy. Więc ja trochę też chcę, ja mam inne podejście do słowa narcyzm niż pewnie to, które jest powszechne.
Ale to stawianie akcentów jest kluczowe. Ojciec Stanisław Jarosz, świętej pamięci Paulin, przez lata miał ogromne problemy z czystością, do tego stopnia, że nie chcieli go dopuścić do święceń i mówi, jaki był punkt przełomowy. Przez cały czas formacji miał zeszyt, czy pożądliwie patrzyłem na kobietę. Minus, minus, minus. On był molestowany przez księdza i to nie była taka łatwa sytuacja. On zresztą otwarcie o tym mówił, że jakby ta ucieczka w pornografię to była taka ucieczka, bo się bał, że to była jakaś inicjacja homoseksualna i tak dalej, i tak dalej. Ale cały czas minusy, miał wszystkie zeszyty pełne minusów. Mówi, kiedy wyszedł na prostą, kiedy generał powiedział: Stanisław, ale ja widzę, że ty z tego wyjdziesz. Nie, czy pożądliwie, tylko, ale ja widzę, że ty z tego wyjdziesz i mówi od tego momentu.
No właśnie. Ja powiedziałbym tak, to co łączy też towarzyszenie duchowe i psychoterapia, że zaczynamy od relacji zaufania i najpierw to, co w człowieku jest dobre, żeby on się nauczył tego, zauważył, docenił to swoją wartość. Potem możemy iść dalej. Jeżeli zaczynamy od zła i grzechów i jeszcze zagrożeń i jeszcze budzimy lęk i powinien się poprawić, to jest porażka w punkcie wyjścia, moim zdaniem.
Znaczy w przypadku psychoterapii wtedy się kończy psychoterapia i dochodzi do czegoś, co się nazywa wypadnięciem pacjenta, bo Znowu powiem, tyle konfrontacji, ile sojuszu. Najpierw muszę mieć ten sojusz, najpierw musimy mieć zaufanie w obie strony.
A to jest dobra rzecz.
Ja ufam pacjentowi, chociaż mam taką świadomość, że on ma swoją narrację i ma swoje spojrzenie, tak? To nie znaczy, że ono będzie błędne, ale ja jako terapeuta muszę umieć spojrzeć przez pryzmat tego. Też jestem psychoterapeutą par. Tam są kompletnie trzy różne narracje, dlatego że jedna narracja jest jednego małżonka, druga czy partnera, drugiego i ja mam też swoje spojrzenie i muszę umieć zaciekawić się, że może to jest zupełnie inaczej, jak ja myślałem.
A są ludzie, którzy się ze Skarbczyka spowiadają, którzy mają 50, 60, 70 lat?
Z czego?
Skarbczyk. Jestem z Górnego Śląska, tam to jest taka książeczka do nabożeństwa.
Aha. No czasem tak. Znaczy myślę, że różne są...
To znaczy nie uruchamiają sumienia, tylko po prostu mają, wypełniają PIT?
No tak, bo to jest taka droga na skróty. Ja uważam, powinien się zlikwidować wszystkie rachunki sumienia, te, czy robiłem to, czy tamto w ogóle. No może na początku dla dzieci tak, ale dorosły człowiek właśnie no nie powinien już, bo ja nawet jak to przeczytam, to a może to zrobię, a może, ale chyba, a to dla pewności powiem, nie, bo to tak działa, nie?
I to mówi jezuita, tak?
Nie szukasz co rzeczywiście, tylko możesz sobie przypisać, nie, niesłusznie coś tam nie, z tego rachunku sumienia. Ja nie lubię słowa rachunek sumienia z tego powodu, że to powinno być tak, przeglądanie jakby siebie z pomocą sumienia, tak bym powiedział, bo rachunek sumienia, to co, ten sumienie to jest jakiś taki zbiornik z tych złych rzeczy, które tam...
Słowo rachunek w ogóle. Znaczy bardzo mylące jest słowo rachunek, zobaczcie, bo rachunek kojarzy się z takim właśnie winien ma.
No to przegląd bym raczej powiedział. Nie?
Powiedzenie sobie byłeś zły albo byłem dobry, ale często trudno sobie powiedzieć byłem dobry, tak?
Mhm.
W danym momencie byłem dobry, ale do tego pewną odwagę trzeba mieć. Znacznie łatwiej oskarżać się.
A ty zadajesz takie pytania w czasie właśnie psychoterapii, żeby ktoś powiedział parę dobrych rzeczy o sobie albo parę dobrych wspomnień?
Zwłaszcza w psychoterapii par staram się podkreślić, czy nie tyle podkreślić, co dowiedzieć się, co was połączyło, co zobaczyłeś w niej fajnego, co cię wtedy zainteresowało.
I jest głucha cisza na początku?
I czasem jest trudno, ale okazuje się często, że to nie do końca wygasło. I to jest coś, na czym mogę budować i wspierać ich związek.
A ja w spowiedzi, jeżeli czy stowarzyszeniu duchowemu, jak ktoś mi przychodzi, to jest mój jedyny problem, tylko to ja już od razu mam to w głowie, próbuję trochę od tego zwrócić uwagę, popatrzeć szerzej. Spójrz na siebie szerzej. Ty nie jesteś tylko tym grzechem, tą słabością. Popatrz, tu ci wychodzi, tamto ci wychodzi, tu sobie dajesz radę. A rzeczywiście, człowiek nawet tego nie zauważa często, nie? I dopiero na tym tle, nie? Bo nawet każdy mój grzech, czy Jest powiązany no, z różnymi tam, nie, sytuacjami, uwarunkowaniami, a nie, że on tak jest z księżyca nagle spadło coś, ale nic nie rozwiąże w sobie, jeżeli ja będę się skupiał tylko na tym, co negatywne i na grzechu. Nic.
Wiecie, co mnie uratowało? Jak w dzienniczku Faustyny Jezus zawsze mówi, on nigdy nie mówi grzesznicy. On mówi biedni grzesznicy. Znaczy on wie, że to jest wszystko jedna wielka ludzka bieda. I ksiądz, który molestował i siedział w więzieniu i w tym więzieniu był gwałcony i wyszedł, chociaż powinien siedzieć w więzieniu. I ofiary, i Dominikanin, który właśnie niedawno zrezygnował, i Dominikanie, którzy po nim płaczą. To jest wszystko jedna ludzka bieda, nie? Jak człowiek spojrzy w taki sposób, to on przestanie oceniać, nie?
Mhm. No tak, bo nie zakładamy, że człowiek ma złą wolę i specjalnie nie tak chce, tylko właśnie z tej ludzkiej biedy, ucieczki przed cierpieniem, bólem. Szukamy różnych rozwiązań, często na skróty.
Kochani, mam nadzieję, że troszeczkę przynajmniej przekonaliście się, że rachunek sumienia ze słowem rachunek nie ma wiele wspólnego i że to nie jest odcinek dla księgowych. I ci biedni grzesznicy, spójrzcie tak na siebie. Ja wiem, że to jest bardzo trudne. Wiecie, że śpiewaliśmy kiedyś we wspólnocie piosenkę Ja ciebie chcę, ja ciebie chcę i w odniesieniu do Jezusa to było piękne, nie? Że ja ciebie chcę. A ja zaproponowałem taką formę, a zamknijcie oczy i spróbujcie sobie wyobrazić, że Jezus śpiewa właśnie te słowa ja ciebie chcę. I potem tacy faceci podeszli do mnie, nie rób tego więcej. <laughs> Że ja ciebie chcę, jeśli chodzi o Jezusa, to tak, ale Jezus, który mówi Marcin, chcę ciebie, to znaczy jestem selekcjonerem, wybieram ciebie do drużyny, to jest trudne. Niech to będzie, nie mamy ani jednego zadania domowego. Na razie są tylko medytacje, ale niech to będzie takie zadanie domowe. Dobra, spróbujcie chociaż przez chwileczkę. Daniel wam potem podpowie, <laughs> jak to się robi w medytacjach. Spojrzeć na siebie, nawet jeśli macie wrażenie, że jesteście tak, grzesznikami, biedni grzesznicy, biedni grzesznicy.
Z miłością, z miłością.
Ale mamy na to jakiś wpływ. Mamy jakąś decyzyjność.
Mhm. Żebyśmy nie robili siebie też ofiar.
Ja siebie chcę. No, bo to, że Pan Bóg nas chce, to już jest ciężko nam przełknąć, ale to, że Marcin Jakimowicz patrzy w lustro i mówi, dobra,
Fajnie, że jestem, tak?
fajnie, że jestem, to jest, już nie będziemy rozwijali tego wątku. <laughs> Zapraszamy was na jutro. Jutro jakoś zbierzemy do kupy cały ten tydzień i to wszystko, te wszystkie wątki, które poruszaliśmy. Pa, pa.
Odwiedź aplikację Pogłębiarka i korzystaj z codziennych odcinków oraz z medytacji. Wejdź w zakładkę kursy, aby zobaczyć wszystkie odcinki. Zapisz się na kurs na stronie pogłębiarka.pl, aby mieć dostęp do dodatkowych materiałów. Zapraszamy.